Kochani, wasza wizyta w Australii dobiega końca, już pojutrze wracacie do Polski. Chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za to, że przyjęliście nasze zaproszenie, byliście gośćmi naszego festiwalu i, i mam nadzieję, że mieliście też okazję do odpoczynku.
No, to jest to moja pierwsza wizyta, w, w której udało się połączyć jakby obowiązki z odpoczynkiem. Nigdy sobie na to nie mogłem pozwolić, żeby znaleźć czas, zwłaszcza na kontynencie tak dalekim jak Australia, którym, gdzie jestem trzeci raz już. To pierwszy raz, kiedy mogłem poznać ten kraj. Bo tak to przyjeżdżałem, pracowałem i wyjeżdżałem. A teraz po raz pierwszy dzięki organizatorom, dzięki mm, przyjaciołom o, o, mogliśmy z małżonką o, o, jakby zacząć poznawać ten kontynent.
W ogóle Australia no, jako, jako kraj niesłychanie mnie zaskoczyły te odległości i, i, i ta piękna przyroda i jak to wszystko, jak to wszystko jakby ogarnąć, to, to kłopot jest nas przyzwyczajonych do, do, do odległości europejskich i tak by się chciało wszystko połknąć, a tego czasu jest trochę mało i możliwości.
Miły też był festiwal ze względu na niesłychaną atmosferę ciepłą publiczności. To, to nie wymaga tylko pomysłu, ale również umiejętnej organizacji. To, że, że e, e, przyjechaliście do Polski kilka osób, żeby te filmy wybrać, wiedząc, jakie mogą być oczekiwania tutaj Australijczyków. To jest bardzo cenna inicjatywa. Ja bym, no, będę ambasadorem, że tak powiem, tej, tej inicjatywy, bo wydaje mi się, że jeżeli ma się propagować kulturę polską, no to to jest jego najlepszy powód do, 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 do robienia tego. Ja tak trochę pokazywałem tutaj na zaproszenie w, twoje, pokazywałem film stary, dla mnie już jest zamierzchły, czyli Seksmisję, i nie myślałem, że to będzie aż tak zelektryzuje publiczność. Oczywiście byłem bardzo ciekaw nowej kopii zrestaurowanej, e, świetnie zresztą.
Że ten film nagle taki został odświeżony i nabrał jakby rumieńców nowych, ale przede wszystkim reakcja tych ludzi, którzy widzą, to jest coś tak niesamowitego na tym filmie. Ja go nie oglądałem z publicznością przez lata całe. Natomiast coś niesamowitego jest takiego, że ja słyszę, że ludzie wiedzą, co za chwilę będzie. Wiedzą, co ja z ekranu powiem. I mimo to ich to śmieszy. Czyli oni znają na pamięć ten film, a mimo to go oglądają. To jest jakiś niesamowity fenomen tego filmu, który pewnie przeszedł do historii polskiej kinematografii i dlatego po raz pierwszy w moim życiu byłem zaproszony do sekcji klasycy, co jest niesłychanie nobilitującym, a z drugiej strony trochę mnie bo, bo, boję się, że do, już jestem zaliczany do takiej sekcji.
I ta publiczność taka wzruszająca, no, no, osoby, które przyjeżdżają, prawda, tyle kilometrów, żeby y, trochę jakby po, poczuć tą atmosferę polską, to, to, to bardzo mnie też wzruszyło.
Ja sobie już sam reguluję moją aktywność. A ona się jest rozpięta pomiędzy tym, co robię nowego, ale również jest rozpięta w opiece tych rzeczy, które już zrobiłem. Mnie tego Krzysztof Kieślowski nauczył, że jesteś ojcem tego filmu nie tylko do momentu jego premiery, przez całe życie tego filmu. Oby było jak najdłuższe to życie tego filmu.
Zatem jesteś jednym z nielicznych, jeśli nie jedynym Polakiem, czy jedynymi Polakami, których osobiście po tej słynnej operze sydnejskiej oprowadził inżynier Obiała, budowniczy, który remontuje tę operę.
A moja żona jest no, fanką kina od dziecka. Ja mniej, ja tak. Ona mnie w to wciągnęła. E, także no, mieliśmy ogromną frajdę e, oglądając stare polskie filmy i, i, i film otwarcia, a film zamknięcia był rewelacyjny.
Pięknie. Aha.
To była naprawdę rewelacja.
No, Tadeusz, gratulacje.
Dziękuję, dziękuję. A ja muszę powiedzieć, że wielką przyjemność sprawiło mi to, że mogę dzisiaj z ludźmi sukcesu na drugim końcu świata po polsku rozmawiać o sprawach tak ważnych.
Opera jest bardzo stara. Te wszystkie urządzenia sceniczne są w tej chwili no, nie do użytku praktycznie, także ci ludzie pracują w fatalnych warunkach. Musieli się zdecydować na, na remont, ale to jest też pierwszy etap remontu, bo
Co? No właśnie, o to chcę spytać, czy pana będzie też dotyczyło remont sal wewnątrz?
w czternastym roku, yy, znaczy my mamy to skończyć w lipcu czternastego roku i od lipca czternastego roku ma się zacząć następny etap, który potrwa do dwa tysiące dwudziestego trzeciego I będzie cała opera przebudowana segmentami, czyli opera będzie i tak, jak nowa.
Te wszystkie sale.
Na zewnątrz nie ma prawa się nic zmienić. To są po prostu wymagania, ponieważ ope- nie, opera jest na światowej liście UNESCO, także tego nie można ruszyć.
Już konserwatora chyba, nie? No właśnie, tak. Jak Wieliczka.
Jest, tak, jak Wieliczka, tak. Jest też na liście narodowej, na liście stanowej i na liście miasta, także absolutnie na zewnątrz, tak jak ją widzimy, nie można niczego ruszyć.
Dziękujemy, że mogliśmy pana poznać.
A ja się cieszę, że Państwa poznałem.
Bardzo dziękuję, panie inżynierze.
No i dziękuję Ci, że znalazłeś czas.
No, naprawdę.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.
Przysłuchując się waszej rozmowie, miałem takie wrażenie dwóch wspaniałych, wybitnych Polaków daleko na antypodach rozmawia o swoich sukcesach.
Ale proszę popatrzeć, jakie porozumienie natychmiast. Przecież dwa zawody kompletnie różne, a my patrzyliśmy na to jak na jak najwyższe dzieło sztuki.
Ale jedna, jedna cecha was łączy, którą zdążyłem bardzo szybko zauważyć, mianowicie obaj jesteście bardzo skromnymi osobami. Edmund Obiała, inżynier Edmund Obiała jest bardzo skromnym człowiekiem. Takie same wrażenie odnoszę w rozmowie, w kontaktach z tobą. Osiągacie wspaniałe rzeczy, robicie wspaniałe rzeczy, a sami o tym mało mówicie.
Jest takie powiedzenie wielkiego nauczyciela teatru Konstantego Stanisławskiego, które zawsze powtarzam studentom moim, jak zaczynam z nimi zajęcia. Kochajcie sztukę w sobie, a nie siebie w sztuce.
Piękne.
No i to jest moje credo, że ja bardziej kocham sztukę w sobie, czyli to, co chcę zrobić, to, co chcę przekazać, niż siebie na tle tej sztuki. I takie samo wrażenie odniosłem natychmiast, o, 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 spotykając się z panem inżynierem dzisiaj, Edmundem Obiałą, który też jakby kocha to, co robi, a nie, że on to robi.
Ale muszę ci jeszcze jednej rzeczy pogratulować. Miłą, niesamowicie miłą niespodzianką było dzisiaj, że w kawiarni w dalekim Sydney, daleko od Europy, nie tylko że rozpoznał cię kelner, on wiedział, w jakim filmie, u jakiego reżysera grałeś. I to nie Polak.
No, takie, takie, takie niespodzianki spotykają mnie rzeczywiście no, w Europie często. W Europie to częściej, tak. Ale tu, no, rzeczywiście, żeby ktoś cię rozpoznał, ale i wiedząc, wiedział, kto ten film nakręcił, gdzie to było, co to jak, że to Kieślowski był taki wybitny polski reżyser i tak dalej, to rzeczywiście rzadkość.
Jaki tytuł?
Uh, I'm a waiter from a Cosmo. The Polish cinema, uh, it's a very important for the world. They make so much influence on our vision. There are lots of famous directors, uh, creative people, writers who uh, sharing this uh, beautiful craft, what they learn in Poland.
Yeah, remember we saw in the white, in the, the very famous series in, um, from Poland, the red, blue, white, Chris Krzyzowski, Krzyzowski, yeah. So, yeah, we're very pleased to have him in Sydney, especially in, uh, in Double Bay, the Eastern European uh, Mecca. Yeah, and there are lots of creative people, you know. So it's a great honor to you have you here.
No to jest bardzo pocieszające.
Dla ciebie ludzie.
No to jest z tym, że Polacy, którzy tu mieszkają, no to powiedzmy, to oni mnie pamiętają z tych jeszcze najwłaśnie naj, najbardziej owocnych moich lat. Ale e, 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 też jest taka ciekawość, e, że ten ktoś właśnie jak się z nim spotkamy, to opowie coś o tym filmie takiego, czego my nie wiemy. Prawda? Dlatego też pilnowałem na spotkaniu i w Melbourne, i w Sydney, żeby opowiadać takie rzeczy, które jakby bezpośrednio z ekranu nie, nie widać, a które w pracy były, były, nam, nam towarzyszyły. Bardzo było mi miło, jak w Sydney przyjechał autobus z Adelaidy. Ludzie, jak ci ludzie są aktywni w, w, towa- w, w uczestniczeniu w aktualnej kulturze w Polsce. Jak tu widziałem na spotkaniach, przychodzili z książką, która moją, która została wydana w czerwcu, no, cztery miesiące temu. Oni już ją mieli, oni już chcieli, żeby się im wpisać. E, e, oni wiedzieli, co ja aktualnie robię, co mój syn robi. Czyli to jakby to jest żywe bardzo. No, bardzo mi to imponowało, muszę powiedzieć.
Powtórzę zatem jeszcze raz moje zaproszenie dla ciebie i dla twojego syna Macieja na przyjazd do Australii w przyszłym roku. Marzy mi się zrobienie przeglądu filmów ojca i syna, przegląd filmów Stuhrów. Zaproszenie i
Dziękuję. Właśnie to mnie wzruszyło, jak to oświadczyłeś w Sydney przed publicznością. To znaczy już mogą cię trzymać za słowo. Prawda? Teraz już od nas zależy, czy my, no właśnie, znajdziemy czas, no i jak ten program sobie ułożymy, żeby ci ludzie mogli skorzystać i też, żeby ich nie zamęczyć. Bo to ja czasem też wiem, że to można zamęczyć takim czymś, czy znowu oglądać jego twarz. No już.
no, tym
Najbardziej się obawiamy o syna, bo on jest w tej chwili bardzo zajętym, rozrywanym wręcz aktorem i, i, i ma aktywność i teatralną, i filmową.
Którą się planuje długo naprzód, prawda?
I
Także trudno powiedzieć.
no ale powiedzmy, że jeżeli właśnie zaplanujemy to na, na, na rok naprzód, no to to się go przekona.
No, no to może się, to może się uda.
Tak.
Powrotu do zimnej Polski, no ale pewnie
No my dziękujemy za, za nie, głównie za to, że podjąłeś taki trud zapoznania tutaj publiczności z aktualną produkcją polską.
No, dziękujemy za zaproszenie przede wszystkim i
no, ktoś to musiał zrobić.
A jest to kraj bardzo polski i ja chcę powiedzieć, że bardzo polski, tak, i polskiej kinematografii przyjazny.
chłonny, chłonny, prawda?
To chyba od czasu jeszcze pana profesora Toeplitza, y, y, potem y, stałym programom telewizyjnym y, w omawianiu filmu polskiego. Ja tu zawsze się spotykałem od strony australijskiej również z dużym znawstwem tego, co my robimy gdzieś tam w dalekiej Polsce, prawda, który jest sztuką dosyć no, szybko mijającą. Nowe rzeczy przychodzą, więc w moim interesie, ja to tak pojmuję, jest jakby przedłużać życie tego, co zrobiłem. I takie zaproszenie twoje jest dla mnie niezwykle, może nawet bardziej mnie to stymuluje niż udział w festiwalu. Że nagle publiczność będzie mogła zobaczyć,
Dorobek.
jak się rozwijało, jak się moja myśl rozwijała, a jeszcze tym razem jak z synem jeszcze zostałem zaproszony, no to jak jego kariera się toczyła, toczy, powiedzmy. No jest to bardzo ciekawe, na przykład bardzo bym się musiał skupić, żeby dobrać tak filmy, które by tutaj publiczności się podobały, a również dla tych, dla tej publiczności australijskiej też były jakąś nowością.
Kochani, dziękuję, że przyjechaliście do Australii. Życzę przyjemnego powrotu do Polski i pamiętajcie, że jest takie miejsce na świecie, gdzie jesteście i zawsze będziecie mile widziani.
No to miło tak wiedzieć, że jest takie miejsce i że chciałem osobiście podziękować Ci, że zaprosiłeś mnie w momencie życia moim trudnym i miałeś we mnie wiarę, co postarałem się udokumentować w tej ostatniej książeczce, którą napisałem.
To miłe nam jest. <laughs>